Hejka, e, witam Was na moim kanale. E, dzisiaj nagrywam e, dla Was pierwszy odcinek, gdzie będziemy tworzyć konia, e, dlatego że Star Stable obchodzi swoje dziesiąte urodziny i z tej okazji stworzyli taką opcję stworzenia fajnych koni. Więc e, chodźmy tworzyć. Em, rasa. Rasę wzięłabym Marwari, mm, dlatego że jest dość ciekawą e, rasą. E, umaszczenie. Mm, myślę, że gniada, gniadę. Łaty na ciele. Mi się podoba zawsze to. To na zadku takie łatki. I dałabym białe. Łaty na pysku. Jak to są jakieś, nie wiem co to jest, jakieś coś, <laughs> coś. E, to mi się nie podoba. To jest ładne, to i to. Ale myślę, że weźmiemy sobie tą, taką gwiazdkę. Um, kolor łat na pysku. Myślę, że jakieś tęczowe. Um, tu są takie ładne skarpetki. Bo są różne. Te nie za bardzo. Te też jest ładne. I takie średnie skarpetki. Um, kolor łat i myślę, że też tęczowe, więc tak wyglądają moje odpowiedzi. I klikamy prześlij. Dziękujemy za wzięcie udziału w planowaniu naszego przyjęcia. Tak bardzo się cieszymy, że możemy świętować nasze dziesiąte urodziny z naszymi graczami StarFam. Zdecydowanie chcemy już zaczynać i niedługo podzielić się z Wami nowymi informacjami. Obserwuj nasze kanały. Więc to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Wyczekujcie, wyczekujcie na kolejne i do zobaczenia. Pa!